Witam Cię serdecznie, zapraszam Cię na kolejne czwarte zadanie z równań i nierówności. Tym razem w zadaniu czwartym mamy rozwiązać w podpunkcie A dość proste równanie i w podpunkcie B dość prostą nierówność. Ok. No to zaczynamy oczywiście od podpunktu A, czyli zaczynamy od, tej naszej, naszego, od tego naszego równania. A więc tak, jedna druga x jest oczywiście przepisana, x minus dwie trzecie jest, przepraszam, jeden i jedna druga jest przepisana, x minus dwie trzecie jest przepisane, równa się zero przecinek dwa. Pierwszą rzeczą, jaką robię, to zamieniam to zero przecinek dwa na ułamek zwykły. No, jakbyśmy to mieli przeczytać zero przecinek dwa, to to jest zero całych i dwie dziesiąte, tak? No więc dlatego zamiast zero przecinek dwa wpisałem dwie dziesiąte, a zamiast jeden i jedna druga zamieniłem sobie to na ułamek niewłaściwy, czyli jeden razy dwa plus jeden to jest oczywiście trzy drugie. Ok. Ja nie lubię ułamków, nie wiem jak ty, znaczy mi nie przeszkadzają, ale wiem, że większość z Was nie lubi, więc mnożę sobie to wszystko przez wspólny mianownik dla dziesiątki i dwójki póki co. Więc jest to oczywiście dziesięć, <clears throat> więc mamy tak, trzy drugie razy dziesięć to jest trzy razy dziesięć trzydzieści przez dwa piętnaście. Albo inaczej, dwójka z dyszką się skraca, jest pięć, razy trzy też jest piętnaście. Pamiętamy, że jeżeli jest jakieś wyrażenie razy jakieś drugie wyrażenie i mnożymy, to tylko jedno z tych wyrażeń mnożymy, tak? Więc x minus dwie trzecie zostaje. A tu dyszka się skraca z dyszką i zostaje oczywiście tylko dwójeczka. Lecimy dalej. No piętnaście razy x to jest piętnaście xów, a piętnaście razy minus dwie trzecie to mamy piętnaście razy dwa to znowu jest trzydzieści, przez minus, przez trzy to jest oczywiście minus dziesięć, a tu zostaje dwójeczka. Liczby na jedną, czyli musimy dodać dyszkę, więc będzie piętnaście x równa się dziesięć plus dwa to jest dwanaście. Dzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej, a więc przez, nie wiem czemu tu jest minus piętnaście, gdzieś jest jakiś błąd, widzę. Oczywiście dzielimy to przez, tylko przez piętnaście, więc będzie x równa się dwanaście piętnastych i to się jeszcze ładnie skróci, x równa się cztery piąte. Więc tutaj jest tylko jakiś tam mały błąd w zapisie, nie zauważyłem tego. Ale ogólnie zadanie jest dobrze zrobione i to ma być podzielone przez piętnaście. Myślę, że nic trudnego, zwłaszcza że po pomnożeniu przez dziesięć praktycznie znikły nam wszystkie ułamki. Ok, no i mamy nierówność, e, którą wstępnie robi się dokładnie tak samo jak równanie, czyli mamy tak, jedną trzecią x kwadrat minus trzy większe od zera jest oczywiście przepisane. No ja się znowu pozbywam ułamków, czyli mnożę przez... Stop. Najpierw dodam trójkę, ok. Czyli przeniosę liczby na prawą stronę, niewiadome na lewą stronę są, więc zostaje jedna trzecia x kwadrat. Trójkę na drugą stronę to jest trzy. I teraz właśnie pozbywam się ułamka, czyli mnożę sobie to przez trzy, a więc tu zostanie x kwadrat, a tu będzie trzy razy trzy, czyli po prostu dziewięć. I teraz x kwadrat równa się dziewięć, wartość bezwzględna i to sobie pierwiastkujemy. I większość z Was pewnie by napisała, że x jest większy od trzech. Zapamiętajcie sobie jeszcze raz, bo to cały czas powtarzam, żebyście sobie Bardzo dobrze zapamiętali, jak pierwiastkujemy kwadrat, to pojawia się wartość bezwzględna, czyli inaczej moduł. A jak się rozwiązuje moduł z x większy od trzech? Bardzo prosto. Najpierw przepisuję sobie ten moduł z x większy od trzech po prostu bez modułu lub przepisuję sobie to bez modułu, zmieniam znak na przeciwny i zamiast trójki wrzucam minus trójkę, tak? No i teraz tak, x większe od trzech to są od trzech, skoro mają być większe od trzech, tylko w drugą stronę chyba muszę pokazać, bo kamerka odbija w drugą stronę. X większe od trzech, więc to są od trzech do nieskończoności, a jak x są mniejsze od minus trzech, to są od minus nieskończoności do trzech. I to będzie nasze rozwiązanie. I tyle. Dwa proste równania, myślę, że tutaj nie ma co dużo kombinować. Gdyby coś było niejasne, oczywiście śmiało pisz w komentarzach. A na razie dzięki wielkie za uwagę i piąte zadanie przed nami. Na razie.